Grupa CCC reaguje na średnią SMA 45 wykresu miesięcznego i jednocześnie wychodzi powyżej wsparcia z dolną granicą 110 zł. Co to oznacza dla nas inwestorów? Czy to już powrót do wzrostów, a może są jakieś zagrożenia? Postaram się rzucić jasne światło na wykres waloru w analizie, na którą zapraszam. Słuchajcie, CCC to już trzeci raz jak gości w mojej krótkiej historii właściwie analiz na YouTube, bo jeszcze nie ma 2 miesięcy jak to robię, natomiast CCC pojawia się znowu. Oczywiście no głównie z tej racji, że jest popularny, jest to walor i bardzo dużo jest też zapytań o niego, więc temat jest nośny, ale też nie bez powodu tę analizę robię, jakby nie robię jej tylko dlatego, że ktoś chce to czytać, natomiast dlatego, że mamy tutaj te elementy ciekawe na wykresie, o których wspomniałem w intro i za chwilę sobie zobaczymy właśnie dokładnie, jak to wygląda, kiedy warto ewentualnie zaryzykować, bo ten początek dzisiejszej sesji możemy sobie najpierw właśnie spojrzeć na wykres tikowy z dzisiejszego dnia, że ten początek sesji był bardzo mocny. Zatrzymały się notowania póki co w rejonie 123 zł. Doszła tu jakaś korekta na 119. Natomiast cała piątkowa sesja oczywiście była bardzo mocna i bardzo dobra, ciekawa, z dobrych rejonów odbicie, więc dlatego też skupiamy się na tym, co warto, kiedy, jak i gdzie zrobić. Zobaczmy sobie w takim razie ten miesięczny wykres, o którym wspomniałem tutaj, który jest głównym powodem naszej wizyty znowu na CCC. No i to jest to, co już sobie kiedyś mówiliśmy, pamiętacie, przy ostatniej analizie, która była też nie tak dawno, że jak ten walor cały czas spadał, mówiliśmy sobie cały czas o tym rejonie wsparcia 115-110, ale wskazywałem też na miesięcznym wykresie na tę średnią SMA 45, że ona przebiegała w rejonie 107 zł. Ona oczywiście dalej jest w tej samej strefie, no ale co ciekawe, właśnie rynek zareagował na nią bardzo pozytywnie i mimo opuszczenia wsparcia przy 110 mieliśmy zejście do 107, czy też dokładnie do 106,10 i później właśnie z tych rejonów nastąpiło odbicie o tyle dobre, że notowania znów znalazły się ponad strefą wsparcia tą poziomą, czy też w jej granicy, tak, jeżeli byśmy to trochę szerzej patrzyli na to, no to jeszcze wciąż w granicy wsparcia, ale jednak z tym takim najważniejszym elementem tych cenowym, tych 110 zł. Więc jakby sama Sama świeca tygodniowa zamknęła się bardzo pozytywnie, zaraz sobie to zobaczymy, ale też właśnie na miesięcznym widać zdecydowanie to odbicie. Więc pierwsze co, no to mamy tę reakcję. Mamy tę reakcję, oczywiście ona sama w sobie jest ziarenkiem tak naprawdę do zmian i nie można tylko na tym się opierać właściwie, bo tu wiele, wiele elementów jest jeszcze wciąż podażowych, dlatego też ta analiza jest taka trochę edukacyjna, żeby czasami troszkę przestudzić nasze zapały, bo oczywiście przechodzę płynnie tutaj na ten tygodniowy wykres. Oczywiście sama ta świeca, zobaczcie, świeca DOI, która została wyciągnięta całkowicie na tym knocie, jest bardzo pozytywnym sygnałem, zwłaszcza że zrodziła się w tym miejscu właśnie tym wsparciowym. No to czasami potrzeba troszeczkę jeszcze czegoś więcej, żeby się upewnić, że to odbicie czy tę zmiana trendu jest możliwa. Na pewno znajdą się też ochotnicy, którzy już wejdą przy takiej świecy na ryzyko. To też nie będzie jakiś super negatywny pomysł. Nie można tego tak całkiem ganić, bo jakby jakiś element popytowy tutaj jest. To nie jest łapanie noża, to jest już byłoby zagranie pod realne odbicie ze wsparcia. Zwracamy jeszcze uwagę sobie na MACD. Zobaczcie, ono cały czas jest już po tym sygnale kupna, który się tutaj utworzył kilka tygodni temu, cały czas trzyma się dzięki właśnie temu wyciągnięciu tego kursu. Cały czas MACD jest po tej jasnej stronie księżyca popytowej. Także tutaj te elementy pozytywne są. Widzimy na wykresie tygodniowym, że tu cały czas tą główną rolę podażową pełniła SMA 15, ta średnia. Pamiętacie, już sobie to omawialiśmy. Tu było bardzo ładne zatrzymanie tego odbicia. Tutaj no nie było tak klarowne dokładnie, ale też jak widać po knotach te notowania w każdym tygodniu były ściągane w rejon średniej. Ostatnio również mieliśmy reakcję definitywną na obecność SMA 15. No właśnie dlatego powinniśmy się skupić, wydaje się, że powinniśmy się teraz skupić właśnie jako to pierwszy konkretniejszy sygnał na pokonaniu kursu, no pokonaniu tej średniej, czyli wyjście powyżej SMA 15. Zwróćcie też uwagę, wyjście powyżej SMA 15 notowań to też coraz lepsze wyrysowanie podwójnego dna. Im wyżej ten kurs trafi w stronę 140, tym bardziej będzie widoczny podwójne dno, które się rysuje w tej przestrzeni właśnie tygodniowej.
Zwracam tu też uwagę na czas, że wykres cały czas może się poprawiać, ale może to trochę trwać. Bo zobaczcie, gdybyśmy tutaj rysowali powoli drugie dno, to też może to być kilka tygodni, zanim to się wyrysuje. Więc to jest, taka jest perspektywa tej zmiany. Więc my skupilibyśmy się przede wszystkim na pokonaniu SMA 15, które jest w rejonie 127,56 w tej chwili. To też nie jest daleko, biorąc pod uwagę też dzisiejsze zapędy kursu, to było też już 23 zł, 123 zł, więc nie jest to daleko, więc może warto poczekać na te pierwsze sygnały, które mogłyby no, dawać nam jakieś tam zielone światło na próbę zagrania pod te zmiany. Oczywiście cały czas musimy mieć na uwadze to, że działamy wciąż przeciwko trendowi głównemu. Ten trend główny jest ewidentnie spadkowy w ostatnim czasie i te spadki były no całkiem, całkiem mocne, można powiedzieć, więc jakby tutaj trzeba uważać i konieczny jest oczywiście stop loss, czyli jeżeli to się nie ziści nasz plan, no to musimy stąd uciekać, bo po prostu później sobie powiemy, nic dziwnego, po prostu trend był spadkowy, więc nie dziwne, że spadło dalej. Więc dlatego musimy mieć to na uwadze, że na tych etapach nawet wybicia powyżej tych punktów, o których mówiłem, a zaraz rozrysuję, to wciąż będzie jednak walka z trendem spadkowym, z przeciwnym trendem. Co widzimy na dziennym wykresie? Na dziennym wykresie widać to odreagowanie, tak? Widać to odreagowanie z piątku, no i też widać już pierwszą reakcję, że na średnich dziennych mieliśmy właśnie SMA 15, do której notowania doszły, no i zjechały póki co. Tu też było, zobaczcie, domknięcie luki, którą mieliśmy jeszcze pod koniec stycznia, więc ten domknięcie luki było minimum 122,50, tu dojechaliśmy do 123, więc luka została domknięta i trochę lokalnie w tym krótkim terminie mogło to być też powodem, że takiego osłabienia, to, które obserwujemy tu w ostatniej godzinie, tak, czy kiedy to się rozpoczęło? No, zaczął słabnąć kurs gdzieś po godzinie 12, więc tak, więc w ostatniej godzinie. Także no, nawet na tym dziennym wykresie widać te problemy wciąż, że jakby to jest cały czas rynek podażowy i trzeba na to uważać. Dlatego nie wolno wychodzić przed szereg zbyt szybko, tylko czekać na potwierdzanie, kolejne potwierdzanie tych symptomów ewentualnych wzrostów. Na godzinówce, zobaczcie, co widzimy na godzinówce. Na godzinówce jest to po prostu Zwykłe odreagowanie z przestrzeni bardzo niskich, lokalnie bardzo niskich. Zwykłe na razie, tak? Na razie jest to zwykłe odreagowanie, które właśnie prosi się o korektę, która tutaj zaczyna się rozbudowywać powoli. No i sprawdzian może być w najbliższych godzinach czy też dniach, gdzie to się zatrzyma teraz, czy może znowu za chwilę zacznie rosnąć. To będzie taki pokaz tego, czy faktycznie ta zmiana ma szansę tutaj zaistnieć, taka w nieco dłuższej perspektywie. Na razie mamy właśnie odbicie, odreagowanie z tej przestrzeni, z tym, że na tyle mocne, ciekawe właśnie, że się tym zajęliśmy, że po prostu notowania znów wylądowały powyżej poziomu 110 zł. Wracam jeszcze na tygodniówkę, bo chciałbym Wam o czymś opowiedzieć. Ten poziom 127,50, gdyby został przekroczony na koniec tygodnia, bo jest to wynik, jest to obraz tygodniowy. Oczywiście mamy tutaj jeszcze sporo sesji, bo dzisiaj jest dopiero poniedziałek, więc może się tu dużo wydarzyć. Natomiast domknięcie, wyjście powyżej tej średniej to też byłby fajna formacja świecowa. Fajna formacja świecowa składająca się z tych trzech świec. Spadkowej, tej doi świecy wyciągniętej i właśnie świecy zielonej, która gdyby wyszła powyżej, tak jak powiedziałem, tej średniej opadającej, no to by nam się ta trójka świec uformowałaby tak zwaną gwiazdę poranną, która ta formacja zwiastuje zmianę trendu właśnie, czyli zmianę trendu ze spadkowego trendu na wzrostowy. Więc to dodatkowo właśnie przebicie tego poziomu mamy kolejny element, tak? Kolejny element, którego już tych elementów szukamy, propozytywnych, prowzrostowych i to byłby taki kolejny element właśnie do tej układanki naszej, że ok, wybiliśmy średnią, to jeszcze mamy taką formację, więc formuje się też nowy dołek, zobaczcie, drugi, podwójne dno, więc jakby wszystko zaczyna się składać w całość, że to prawdopodobieństwo wciąż jest coraz wyższe tego, że może być dalsze odbicie, dalsze ciągnięcie kursu w górę. Zawsze w trendach spadkowych jest ten problem, że jak się on rozbudował już trochę, to tych oporów będzie wciąż, będą się nowe opory pojawiały. No i ten rynek zawsze ma trochę pod górę, żeby to wszystko pozmieniać, pozmieniać, żeby znów wyjść na jakąś taką falę mocniejszą. Oczywiście czasami spekulacja jest taka, pęd jest taki i moda jest taka, że to wszystko jest przebijane szybko i żwawo. No ale zazwyczaj są problemy z tym, żeby to odwracać i żeby rosnąć. Dlatego myślę, że zupełnie spokojnie można podejść do takiego CCC i się tak nie podpalać tym, że coś tam jest plus 5, plus 7 czy ileś, tylko zawsze jak coś wzbudza nasze zainteresowanie, czy budzi nasze emocje, no to pora wtedy Popatrzeć na spokojnie na wykres, przejrzeć nawet moje nagranie, jeszcze raz wcześniejsze nagranie, a później samemu przejrzeć ten wykres po swojemu, zobaczyć nowe świeczki, jakie się pokazały, jak to jest w kontekście tego, o czym sobie mówiliśmy, no i czy warto zaryzykować, czy nie, żeby zawsze nasza decyzja o zakupach była bez emocji. To jest kluczowa rzecz, czyli jeżeli my czujemy, że robimy coś z emocji, bo się wkurzyliśmy, bo się podkręciliśmy, że coś rośnie, to na pewno, no nie na pewno, ale jest duże, duże prawdopodobieństwo, że stracimy na tej pozycji, że po prostu wejdziemy za wcześnie, źle, na złych warunkach. No tak zazwyczaj się po prostu dzieje. A już nie daj Boże, jak się chcemy odegrać, bo na przykład weszliśmy po, nie wiem, 190, sprzedaliśmy po 160 i teraz chcemy się odegrać. To też często się nie udaje, a popadamy w jeszcze większe tarapaty, a już nie daj Boże, no ktoś nie sprzedał, a chce uśrednić w dół i jeszcze dorzuca pieniądze, no to już jest gra naprawdę na cienkie, stąpanie po cienkiej linii na 200 metrach wysokości, więc jakby tutaj tak raczej się starajmy tego nie robić. No więc widzimy, że na razie, jak tu sobie gadam, to podaż cały czas jest i spadki są kontynuowane w tej mikroskali dzisiejszej, tych minut i godzin oczywiście, więc jakby ta cała analiza, o czym mówimy, jest dalej cały czas w grze, bo mówimy sobie o tym, że rynek musi pokazać jeszcze coś więcej. To sobie teraz zobaczmy w takim razie, jakby można było podejść do ewentualnego zakupu i oczywiście też gdzie bronić pozycji. Myślę, że jeżeli chodzi o obronę pozycji, no to w tej chwili byłby to jeden poziom. Jak się domyślacie, to jest poziom tych dołków 107, 106 było, tak? 106, 10. Więc jakby 160 to jest klucz, to jest w tej chwili klucz. Oczywiście ja to zaznaczam 106, bo też może być, trzeba tej przestrzeni zostawić koniecznie, żeby jej było więcej. I zaznaczam ten poziom wsparcia jako ten najistotniejszy, może być trójka i ten kluczowy do rozgrywki w tej chwili, bo oczywiście no, należy zapomnieć o poziomach 110, skoro mieliśmy niedawno zrobione 106, bo może być, że to są już poziomy takie trochę, może tak powiem, złagodzone, takie otrzaskane, oczytane, że już rynek to przeczytał i tutaj będzie sobie chodził, a będzie lokalnie bronił tych niższych poziomów. Może oczywiście się zdarzyć, że 110, gdyby była korekta, będzie bardzo aktywna, ale lepiej być poniżej 106 zł, czyli rozkalkulować ten zakup pod tym knotem tej tygodniówki, o którą tutaj mowa jest, o której jest mowa, że być może tutaj będzie jakieś wyciąganie.
Można byłoby jeszcze stop lossa postawić poniżej 100 zł. Ja go nie będę już tutaj zaznaczał na tym dziennym wykresie, na którym na jednym sobie to zrobimy, te potencjalne poziomy kupno-sprzedaż. Natomiast 100 zł jest zawsze takim, wiecie, okrągłą cyfrą, liczbą i jeżeli od dawna nie było poziomu 100, to w dużej prawdopodobieństwie będzie broniony. Bo jeżeli jesteśmy już w przestrzeni, że w ciągu ostatnich miesiącach czy tam tygodniach było 110, 90, 85 i znów 110, no to ta stówka traci na znaczeniu. To jest normalne i już tak się rynek i już tak się na niej nie skupia. Ale tu i teraz może być jeszcze taka opcja 100 zł. Więc gdyby ktoś się właśnie skusił, a nie chciał być tak blisko, że tuż poniżej 106 się ustawiam, no to można rozkalkulować tą stówkę, przy czym oczywiście no też poniżej stówki, no też trudno powiedzieć, jak to by było grane. Czasami dochodzi do 100 albo 100,10 i zawraca, czasami schodzi na 9,98 i zawraca. Tu niestety nie mamy na to żadnej recepty, odpowiedzi, natomiast sama strefa 100 zł może być też rozkalkulowana do takiego zakupu, że olewamy jeszcze tę przestrzeń 106, a bronimy się poniżej na dwucyfrówce. Także taka opcja też jest. Natomiast tutaj teraz do góry. Co zrobić tak naprawdę do góry? Kiedy w ogóle zacząć o tym myśleć? O zakupie. Taki najwcześniejszy pomysł na granie, moim zdaniem, to byłoby właśnie ewentualne zagranie pod dzisiejsze maksima. Bo skoro już ten rynek dosyć mocno, powiedzmy, lokalnie zjechał ze 123, to taki znowu powrót, to na godzinówce będzie dobrze widać. Zobaczcie. To znowu powrót w te rejony i uderzenie w górę daje szansę, że otworzy się kolejna fala na godzinówce, a jak już się otworzy na godzinówce kolejna fala, to już może być to i 125, i 130 zł, więc też już nie byłoby tak źle. Natomiast w kontekście całości, to patrzcie, tutaj mamy te 127, które jest tym kluczem do przebicia tak naprawdę. Więc wracając na dzienny wykres, zaznaczmy sobie na pewno tę przestrzeń tego dzisiejszego szczytu 123, tutaj zaznaczam 123,15, bo i tak będziemy grali wyżej, będzie nam o to chodziło, żeby było wyżej. Jak mówiłem wcześniej, SMA 15 właśnie postawiła tę granicę tego ruchu. Tutaj była podaż w tym miejscu, więc to się to będzie spajało, scalało w tym miejscu ze średnią właśnie póki co z tą piętnastką. To jest ten pierwszy poziom. Kolejny poziom Myślę, że no przede wszystkim należałoby patrzeć na tą tygodniówkę, czyli to 127,50 na tygodniówce. Pamiętajcie cały czas, że można olać to, co mówię w tej chwili o tych poziomach i zwyczajnie poczekać do końca tygodnia, aż uformuje się ta formacja gwiazdy porannej się utworzy. To, o czym sobie mówiliśmy, czyli zamknięcie, powiększę to, zamknijcie tej świecy na wysokich poziomach, zielona duża świeca i wtedy w piątek wieczorem, piątek pod koniec sesji, postanawiam, że wchodzę lub w piątek po sesji robię analizę, patrzę, aha, CCC tak się zamknęło, dobra, zrobię zlecenie powyżej. Niech się w poniedziałek, jeżeli tworzy się jeszcze wyżej, 128, 129, 130, to ryzykuję ze stop lossem poniżej 106, czy też poniżej 100 zł. Czyli jakby to jest taka alternatywna w ogóle podejście, że nie czekamy na poziomy konkretne w ciągu tego tygodnia, tylko w ogóle czekamy na koniec tygodnia, co utworzy się pod koniec tygodnia. No ale rozrysujmy sobie co dalej, więc jakby myśląc o tej średniej SMA 15 na tygodniówce 127,40, ona się zmienia, zobaczcie, oczywiście jak kosmetycznie się zmienia, bo ten kurs cały czas pracuje. Ale powiedzmy 127,50, oczywiście musimy wziąć jeszcze plus coś, no to no powiedzmy sobie, że byłoby to, szukam teraz czegoś sensownego na poziomych wsparciach i oporach i myślę, że można byłoby tu zaryzykować po prostu, że wchodzimy powyżej 130 zł, tak mi się wydaje. To nie będzie duża przestrzeń między 120, tam 7,50 czy 8, a 30. I jakby ktoś powie na przykład, nie no daj spokój, to jest już za wysoko, to trzeba wcześniej, no to można sobie rozłożyć ten zakup, czyli zaryzykować część powyżej 123 tych dzisiejszych, a resztę powyżej 130. Wtedy średnia z całego tego zakupu da nam właśnie jakiś tu środek, który będzie jednak rozłożony troszeczkę na mniejsze ryzyko, bo będzie ten zakup podzielony. Więc jakby to jest całkiem dobry pomysł i dlatego myślę, że dla bezpieczeństwa można postawić to 130, żeby to było nieco wyżej po pokonaniu też tej SMA 15 na tygodniówce. No i tak jak mówię, być może na przykład to się też zdarzy w piątek. Coś takiego, że teraz jest korekta, a później notowania będą się pięły, to jeszcze by nam się te świeczki, ta gwiazda poranna, formacja gwiazdy porannej by się nam jeszcze do tego wszystkiego dołożyła, czyli byłby jeszcze ładniejszy obraz potencjalnego wybicia. Natomiast takim najbardziej sensownym miejscem w sumie, no to byłyby te szczyty ostatnie, bo to byłoby wtedy dopełnienie tego podwójnego dołka Te szczyty są powyżej 140 zł. Tu też mieliśmy opory w rejonie 142, 143. No i tak na dobrą sprawę to jest poziom 143. Więc on jest oczywiście też jeszcze dalej. Dlatego pytanie no znów jest do nas samych, jak to rozegrać. Bo zobaczcie, tutaj na dziennym to zaznaczyłem. Na tygodniówce to jest kawał drogi, tak? No jest kawał drogi, ale co to dostajemy? No dostajemy dokładny podwójny dołek. I to jest w dłuższej perspektywie już dużo solidniejszy sygnał, że wybicie tych 143, no to może być całkowicie zmiana na kolejne miesiące, że będzie tam sobie szło, zawracało, szło, zawracało, szło, zawracało, ale będzie po tym podwójnym dołku będzie ta większa szansa, że to faktycznie może tak się dziać. Dlatego ten poziom 143 nie jest taki głupi, jak się wydaje. Jest daleki, zwłaszcza z miejsca, w którym jesteśmy. Jest daleki. Natomiast jeżeli warunek wstawiamy pierwszy powyżej 123, no to też zbliżamy się coraz bardziej do tych 143 zł. Natomiast, tak jak powiedziałem, zaznaczyłem na ten moment, jakbym to grubościowo, że tak powiem, ustawił, co by było najistotniejsze. Oczywiście to znów będzie zależało tak naprawdę od nas samych, jak postanowimy, w co wierzymy do końca, czy to jesteśmy przekonani, mamy intuicję, bo intuicja też jest zupełnie spoko, <laughs> że tak powiem, w inwestycjach giełdowych, no to można zaryzykować to wcześniejsze, nawet 123. Wydaje mi się, że pewnie największe, może dwójkę grubości dałbym na ten poziom pomiędzy, na to 130, czyli właśnie taki trochę ruskim targiem, jak to się mówi, żeby to było nie za daleko, ale też żeby tej pewności było troszeczkę więcej. A te, przepraszam, nie ten kolor. Natomiast te taki czerwony. Natomiast te pozostałe poziomy to myślę, że można zostawić zwyczajnie jako jedynki, bo też już większej wartości nie dodamy jakiejś takiej pewności, że zaznaczymy grubą krechą, że jak to już przebije ten kurs, to już na pewno idziemy w górę. No myślę, że może to 143 bym powiedzmy, no można by to było dać jako dwójkę, bo też w kontekście tego, co powiedziałem, że uformowanie tego podwójnego dna i wybicie tych poziomów daje dużo lepszy obraz w dłuższym terminie. Jak daje w dłuższym terminie lepszy obraz, to też i szanse, że nawet robiąc falę na wykresie, to w przestrzeni miesięcy to jednak się podnosimy. Więc tak bym to chyba rozrysował. A więc Powoli przechodząc do końca, bo analiza już całkiem długa się zrobiła, więc CCC, co wiemy, reaguje mocno na wsparcie na miesięcznym i podchodzi jednocześnie, wybija się powyżej tego wsparcia głównego w tej strefie wsparciowej, a przynajmniej się w tej strefie znajduje znowu. I to jest dużo. I na tym bazujemy, na tym jest cała oparta ta analiza. Więcej sobie opowiedzieliśmy o warunkach, o tym, że jest to na razie bardzo wstępny etap. Sporo trzeba jeszcze uważać, tu dużo może się zmienić i więcej tego, co się może zmienić, mamy na razie w swoich głowach i w wyobraźni, niż to, że się faktycznie zmieniło. Rozrysowaliśmy sobie poziomy, gdzie warto, co warto. No i tak to w tej chwili wygląda. Także pamiętajmy, że jesteśmy cały czas w trendzie spadkowym z możliwością zmiany po ostatniej, zwłaszcza tej właśnie piątkowej sesji. Dziękuję bardzo za analizę. Polecam się na przyszłość. Dzięki.